Umarła? Nie Dzięki Bogu Jak się czuje? Podła Kto? Mariciuj To przez nią Cecilia miała wypadek Pożałuję, jeśli Cecilia przez nią umrze Zjedzcie coś. Na nerwy nie ma to jak jedzenie. Nieźle nas wystraszył. Juan Miguel zupełnie mnie zaskoczył. Nie wiem, czego ode mnie chce. Ma inną. To prawda. Powiedział, że poślubi tę zabójczynię. Mówi, że to dobra kobieta. Będzie matką dla Maity, skoro ty nią nie zostałaś. Ja też to słyszałam. Przeraziłam się. Co będzie jak ta baba zaciuka dziewczynkę tak jak jej matkę? Nie mów tak. Bóg na to nie pozwoli. Juan Miguel postradał zmysły. Sam nie wie, czego chce. Posmutniałaś. Widzę, że nie tylko ja mam kłopoty. O mnie się nie martwcie. Dam sobie radę. Będę ciężko pracować i myśleć tylko o dziecku, bo ono jest najważniejsze. Prawda? Chciał, żebym go zaprowadziła do naszego mieszkania. Ale chyba wreszcie się odczepi. Też tak myślę. Nie o to Ci chodziło? To skąd ta kwaśna mina? Bo nie mogę zapomnieć o Juanie Miguelu. Był miłością mojego życia i nie potrafię przestać go kochać. Balbina, Balbino, czy sukienka Maity jest gotowa? Tak. Świetnie. Panienka była na mieście? Kupiłam prezent od Maity dla dziecka. Śliczny. Muszę się spieszyć. Mam dużo do zrobienia. A Umberto przyjedzie po mnie o trzeciej. Balbino, wybierz dla Maity bransoletkę i kolczyki. Ma taki jeden śliczny komplet. Jak się czuje Cecilia? Bez zmian. Biedna mama. Doktor Pinto mówi, że mogę ją przenieść do prywatnej kliniki. Co postanowiłeś? Przewiazę ją. Tutaj zajmuje miejsce, którego mógłby potrzebować ktoś inny. Zaraz zabierze ją karetka. Powiadomiłaś kogoś o wypadku? Nie. Czekałam na twoją decyzję. Może później. Teraz trzeba ją przewieźć. Złożę datek na czerwony krzyż. Gdyby nie tutaj lekarze, Cecilia już by nie żyła. Chodź ze mną. Już jest? Parkuje samochód Zapomniałem, jak się wiąże krawat Pomogę ci Będzie zaskoczona Chcę być gotów, gdy tu wejdzie I Jak wyglądam? Dobrze Usiądź Otworzę drzwi Prosimy Dziękuję Przyniosłam blejtramy Aleś ty przystojny Nawet nie wiesz jak się cieszę

Niespodzianka, synku, jestem gotowa jak ślicznie. Podoba ci się? Bardzo. Wyglądasz jak figurka na torcie. Idziemy? Czekamy na Umberta. Twój chłopak nas zawiezie. Który prezent jest ode mnie? Ta przytulanka. Maito, dlaczego tak się wystroiłaś? Bo idę na przyjęcie. Na przyjęcie? To dziecko jest w żałobie po matce. Chodzi o chrzciny. Nieważne. Maita nie może chodzić na przyjęcia. Dlaczego zatruwasz ich życie? To się skończy, kiedy ten bezwstydnik i ta morderczyni przestań. Ty też opuścisz ten dom. Zobaczymy. Chodź. Zabiera dziecko na chrzciny Bachora, który nie ma ojca. Ty stoisz. kapitan. Możesz chodzić. Czyż nie chciałaś, żebym wyzdrowiał? Nie mogę w to uwierzyć. Co za szczęście. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Wisenty chciał pani zrobić niespodziankę. To mój prezent dla ciebie. Powiedzmy, że na Dzień Matki. Cudowny prezent. Najlepszy na świecie. Na wszystkie dni Matki do końca życia. Czy chodzisz? To najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Zadzwonię do ojca, żeby tu przyjechał. Poczekaj. Może potem, jak wrócę. Najpierw chcę zrobić niespodziankę komuś innemu.